A witajcie, kochani. No, znowu troszeczkę nie mówiłam do Was. Mam w sumie trzy filmiki, ale tam mi się coś rozleciało, trzeba połączyć. A mój syn nie ma czasu, bo jest zajęty. Wczoraj chciałam nagrać filmik, byłam u takich fajnych koleżanek, co kiedyś byłam z nimi na Zielonej Szkole. Oczywiście rozpętała się wichura, burza. Nie, nie było jak. Dzisiaj wracam właśnie od koleżanki, mówię, może u niej nagram. No ale tak żeśmy się zagadały i znowu yy, zaraz będzie padać, znowu się wiaterek zrobił i pada deszczyk. No i tak ciągle coś. No to może teraz wróciłam do domu, powiem parę słów. Jutro wybieram się do Wrocławia przez dwa dni. Wiecie, jak dla mnie Wrocław działa. No bardzo jestem zmęczona po Wrocławiu, no ale niestety muszę zaliczyć dzień po dniu i jeszcze będą to tańce, oczywiście jeżeli będzie pogoda, bo o szesnastej co czwartek są, a jak wracam z Wrocławia, to jestem wycięta życiorysu. No to by było tyle. I co Wam, kochani, powiem? No lata nie mamy. No nie mamy lata w sumie. Ja tak spędzam czas, że biorę rano kawkę, śniadanko i idę na taras, na leżaczek troszeczkę poleżę, podelektuję się tym słońcem, witaminki, troszeczkę zażyję od słoneczka, wypiję tą kawkę, no i już potem chmurki się rozsiewają. No szkoda, że nie mamy lata takiego prawdziwego. Z praktyki wiem, że jakby było to słoneczko, to wszyscy zaraz by wzdychali. No, ja jestem ciepłolubna, więc czekam na takie prawdziwe słoneczko, te upały można powiedzieć, bo ja jestem z marzluszek. Co Wam, kochani, powiedzieć? No, mimo tej niepogody, yy, miejmy pogodę ducha, yy, spotykajmy się z ludźmi. No ja tak, wiecie, też wychodzę troszeczkę, ale tak jak mówię, ścina mnie mocno, niedziela, poniedziałek, to byłam taka odcięta, w ogóle odcięta, znowu taka nijaka. Dzisiaj troszeczkę zdecydowałam się, że miałam rowerkiem nawet pojechać, ale jak była pogoda, coś się tam psuło, nie taka, no to mówię, no nie, lepiej niech nas syn zawiezie i dobrze, że tak zrobił, bo teraz jakbyśmy mieli wracać rowerkami, a tu akurat się zbiera na deszcz, a jest szesnasta. No i co wam, kochani, jeszcze powiem? No, warto mieć przyjaciół, warto mieć takich ludzi, jak ja mam od lat, czyli spotykam się z ludźmi, w których sercach jestem od lat, którzy są dla mnie ważni, ja jestem dla nich ważna i mimo, że powiedzmy, no zmieniamy się nie tylko zewnętrznie, ale wewnętrznie, jesteśmy bardziej, jak to powiedzieć, mądrzejsze o jakieś doświadczenia, zmieniamy swoje poglądy, światopogląd też, uczymy się, to i tak te osoby są ze mną. I to jest takie piękne, bo czasami jest tak, że zmieniamy się i znikają od nas ci, co byli. Czyli jak ja się tutaj przyjaźnię z osobami, co już Są po dwadzieścia lat ze mną ponad, czy więcej, bo mieszkam tutaj w swoim mieście ponad czterdzieści lat, a zaprzyjaźniłam się w jakimś tam okresie i te osoby są, to jest takie cudowne, tak jak kiedyś, nie wiem, czy Wam mówiłam, może nie mówiłam, tutaj mam taką koleżankę, z którą kiedyś pracowaliśmy razem, też czasem spotykaliśmy się na kawie, co jakiś czas, no nie za często, ale wiecie, jesteśmy tam ze sobą połączeni. I tak mnie mile zaskoczyła, bo kiedyś tu napisała do mnie, zadzwoniła, nawet czy jestem w domu, bo ona mnie odwiedzi, ja mówię, zapraszam, bo ona też jeździ na opiekę i ja jeździłam, a wiecie, jak się tak jeździ, to się mija, a później się tak trochę wpada do tego domu gościnnie, zajmujemy się rodziną, trochę odwiedzamy, nadrabiamy zaległości, no już tak trochę kontaktu nie ma, ale w sercach zawsze jesteśmy. No i ta koleżanka, Grażynka, ma na imię, nie będę mówić, żeby nie zapeszać nazwisk i tam ona będzie wiedziała, jak, o kogo chodzi, może wskoczy gdzieś tam przez przypadek na mój filmik. Więc była na wycieczce i przywiozła mi łańcuszek właśnie z Matką Boską. I ona mówi, wiesz co? Byłam tam i pomyślałam sobie o tobie. Jaka to jest piękna chwila, jaki to jest moment, jakie to jest wzruszające, wiecie, ktoś jest sobie na wycieczce. Po długim czasie nawet nie mamy takiego kontaktu ze sobą, tak na co dzień. I wyobraźcie sobie, ta osoba wędruje sobie, podziwia tam z wycieczką inny kraj i w którymś momencie patrzy na medaliki i kojarzy sobie mnie i, i kupuje mi go i przywozi w intencji no, zdrowia, żebym była zdrowa, wyzdrowiała, coś w tym stylu. Niesamowita historia i to jest piękne, bo czasami jesteśmy z kimś blisko, przez płot, w jednej rodzinie, w jednym domu i nie mamy tego kontaktu, nie mamy tego ciepła, nie mamy tej miłości. A tutaj ktoś jest troszeczkę dalej, wydaje się, że już no, na co dzień nie dzwoni się, nie rozmawia, a jednak ktoś zapisuje moje imię w swoim sercu. I to jest takie cudowne. Ja każdemu z Was liczę, życzę, abyście mieli jak najwięcej takich osób.
Aby w waszym otoczeniu były osoby, które was kochają, które nie są, wiecie, tylko tak o na moment, tylko takie osoby, które wasze imię wyryły sobie w swoim sercu, które w najmniej jakimś tam oczekiwanym momencie przypominają sobie o was i ciągle są w naszym życiu. To jest przepiękne. Kiedy się nie spodziewamy tego, a te osoby są, bo mamy mnóstwo osób, które się pojawiły i poznikały, i gdzieś poszły, i nawet się nie zapytały o nasze zdrowie, życie, czy w ogóle istniejemy, czy my jest, jeszcze jesteśmy na tym świecie. Więc kochani, doceniajmy takie osoby, kochajmy takie osoby i nie traćmy tych osób. I starajmy się, żeby one były w naszym życiu. Nie zakłócajmy my tego spokoju, tej energii między yy, nami. A kiedy tak jest? No właśnie wtedy, kiedy nasze intencje są czyste, szczere, kiedy my nie chcemy nic od drugich osób, kiedy żyjemy sobie tak spontanicznie, yy, kiedy lubimy te osoby zupełnie bezinteresownie, kiedy spotykamy się z nimi i nic nie chcemy. No będę kończyć, bo idą moje dzieci, więc to by było na tyle. Buziaczki.